Let's remix it.
No powiem wam, kroi się całkiem dobry wyścig lądowy na zielonej trawce. Zamknięty tor przez lotnisko międzynarodowe, stadion Maze Bank i Mały Seul. Po drodze znajdziesz mnóstwo zielonych nieużytków, wprost proszących się o zakopanie tam ciała dla samochodów i motocykli. Billboard kiecki w górę od siebie <laughs> dziewczynki, od kobiet. <laughs> Dobra, czyli mam się czegoś spodziewać koło billboardu, jakiegoś wyskoku, tak?
Hey, yo, we about to take a break. Try to sell y'all ass.
Okej, wszyscy, no to startujemy. Tylko trzeba zgasić to, co się pali aktualnie.
Bloody from punching on the concrete. God damn, homie.
Dobra, no to tak. Um, Banshee nie, Carbonzar nie, Felcer.
Thanks to the internet, your husband or boyfriend is masturbating at least five times a day.
Może Felcer. Salut, wszystko się zgadza. Kontynuuj. Um, tak, gotowy do gry.
Fact, eighty percent of relationships fail and get fat.
No, dziesięć wygranych, dwadzieścia dwa przegrane. No pięknie.
You deserve it.
Piękna statystyka. Okej. Klakson na miejscu, ale nie ten znajomy. Ej, dobra, startuję na czole stawki. O, dobra. To trzeba tylko pamiętać o trzy, dwa, jeden, start. Gdzie tam zero turbo? I nikt za mną chyba też nie miał, na szczęście. Eee, dobra, nie będziemy ładnie jeździć. <laughs> O, nie, no trzeba było jednak ładnie. Oj, nie, cicho, cicho, jest mała katastrofa. Shit, no, że muszę akurat z tej... No co ty wyprawiasz? Przecież to nie był nawet inny gracz, to kurde, co jest grane. Ło, ło, no nie, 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 no kurde. Cicho, nadal nie jestem ostatni, ale no już... Raczej to będzie dwudziesta trzecia przegrana na moim koncie. No nie, no cicho, dużo graczy. Dużo jeszcze trasy przed nami, dużo samochodów. Może, może, może się uda. Coś tam ugryźć, chociażby tą trzecią pozycję. Czwartą, dobra, piątą. No a siedno musiałeś tam akurat. Dobra, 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 dalej, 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 dalej. Pieprzona latarnia. No widzicie, no nawet można się wywalić w ten sposób, żeby jeszcze uprzykrzyć życie innym graczom. No ja tego nie potrafię. Jak ja już się wywalam, to po prostu gdzieś leżę. Zazwyczaj na dachu. Nie fair. No kurde, no gdzie wy stoicie? A to kroję każdy zakręt, walczy o pozycję. Eee, ej, on jest tu za mną już. No pff. <laughs> No nie, no jak tak będę robił, to na pewno nic tutaj nie ugram. A co innego takie zakręt... <clears throat> No wypieprzaj tym padłem! Ja no umarł, no co mnie to?
Tam jeden widzę też odpadł za mną. W tym samym miejscu, no nie no, kurde. Ej, choć sobie tylko ta długa prosta mnie dzieli od reszty stawki. Znaczy od pierwszej części reszty stawki. Aha, tutaj się musiało coś stać. Dobra, ej, jestem czwarty. O dziwo. Cholera. No nie, odwracaj się. Kurde, co za kretyn. Ale dobra, spokojnie, jedziemy dalej. Skrupulatnie do przodu. Staramy się zbyt często nie wypadać. Tam, kurde, ten biały już mnie ściga. No, no. Dobra. Tam jakieś nowe rekordy sobie ludzie trzaskają, bardzo świetnie, super. Ja pewnie też, bo pierwszy raz tutaj jadę, z tego co pamiętam. A jak wiecie, z moją pamięcią nie zawsze jest dobrze. No ale tak, jest, nowy rekord. No tak w ogóle znowu przed tą partią znowu e, pojawiła się jakaś aktualizacja sześćdziesiąt cztery mega, czy tam sześćdziesiąt trzy. Jestem ciekaw, co tym razem. Widziałem, że kreator się pojawił w wersji beta, czyli możliwość kreowania własnych wydarzeń.
Bringing you the song. Y'all know y'all don't want to hear.
Kurde, no super, ej, naprawdę. Rozwijać to z czasem, naprawdę gracze P C-towi dostaną pełną paczuszkę. Wszystkie atrakcje w jednym miejscu. Konsolowcy zostali potraktowani troszeczkę jak testerzy usługi online, ale spoko, ja się cieszę. To są bardzo pozytywne testy. O, ej, cicho, ej, moment. Całkiem dobrze mi to idzie. Jeszcze się nie wywaliłem nigdzie. O, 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 i czyżby jakieś kraku, kraku, krak? Czyżbym wykrakał zaraz? Ej, nie, dobra, dobra, cichutko, cichutko, damy radę. A, tylko ja na kołach, koleś, ja na kołach. Jest trzecia pozycja, dobra, cicho, cicho, cicho. Nie, kurde. A cicho, może on na niego też padnie. Nie, wyminął go. Niedobrze. O, dzięki, popchnąłeś mnie. W sam raz potrzebowałem tej prędkości. Dobra, został, został! <laughs> Dobrze. Tamtych dwóch z przodu nie dogonię, ale trzecią pozycję mogę jeszcze dowieść. To jest w zasięgu ręki, starczy nie spieprzyć gdzieś tutaj. Oj, za wolno ten zakręt, on ma szybsze auto. No przynajmniej patrząc na osiągi, no bo kurde. Szybko mnie dojechał. Jest, koniec, dobra, no to jeszcze nawet starczy czasu na wirażyk. Jednak nie dwudziesta trzecia przegrana. No chyba, że rzeczywiście tylko pierwsze miejsca się liczą. Ale nie, niemożliwe. No i kolejny tysiąc osiemset. Zbliża mnie to znacznie do upragnionej snajperki. Mówisz, takie walenie boczne, tak?
Eee, dobrze. Spoko. Ej, jako jedyny jechałem Felcerem. A myślałem, że to auto ma największe wzięcie ze wszystkich. Tam ci nie głosują, bo jeszcze jadą. Ej, ale też rangi dosyć przystępne się trafiły. To może swobodna rozgrywka i wyskoczyć, postrzelać troszkę sobie? Nie, stop, nie. Tu trzeba zarabiać pieniądze, a strzelając do innych graczy nic, tylko tracę. Więc zobaczymy, co tam Rooster tutaj wysieje zaraz za tryby. Dobra, i co mamy? Zgubiony bagaż. Eee... O! O, no dobra, spoko. Nie no, jaka powtórka, nie będziemy dwa razy tego samego jeździć, kurde. Ale nie, to jest skok spadochronowy. Nie, no, no, no. Co to jest? Wyścig po zajeżdżeniu przez karety krótkim okrągłym. O, można też i to, ale... Skoki w większej grupie. Moment, jak to wygląda procentowo? A, sorry, dobra. Decyzja już została podjęta, głos był ważny. No to jest ważna rzecz, to menu interakcji właśnie. <laughs> Kurde, wszystko pod ręką. Można sobie maski zmieniać, kask, M M S-y wpieprzać, szluga zapalić. Wszystko. Jak broń startowa. No dobra, jestem zmuszony troszeczkę, bo troszeczkę, ale wydać. Powiedzmy... O, tyle. Ciężka kamizelka w użyciu. Oj, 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 sorry, tam kojarzę tą panią, a jak ja ją kojarzę, to kojarzą już ją też włodarze z YouTube'a. I osoby posiadające prawa autorskie tej piosenki. Wytwórnie. Molochy medialne, shit. Ej, cholera, ale tutaj też pewnie tą piosenkę, ale nie mogę już zmienić, sorry. Ej, można też postawić... Kasa na zakłady tysiąc osiemset. Eee, eee, tak trzy stówki? Tak. O. Dobra. Wszystko w użyciu, gotowy. Ale jak, nie mówcie serio, że będę mógł latać i strzelać do ludzi, no bo ej. Eee, przejść przez punkty kontrolne, żeby zdobywać punkty za trafienie w środek, otrzymasz więcej. Tyle, żeby zanurkować, tyle, żeby otworzyć. Dobra. Go. Eee, nie, jeszcze nie otwieramy. Ło, shit! To otwieramy ten spadochron. I serio, tu jest tylko to? Tylko mam tu wylądować? Like really? Nie, no niemożliwe, <laughs> kurde. Ale dobra. Trzeba być pierwszy. No i spoksik. I co teraz? Żadne inne kółka nie przeleciałem, co trzydzieści. Czas dobry. Najlepszy. Ej, oni tam strzelali do siebie, dobrze widziałem, <laughs> jednak można.
Ej, nie, serio? To chodziło po prostu o to, żeby... <laughs> O, tam się coś nie udało. Dobra, został pan Lewi. No Lewi już przeleciał przecież dawno. No, może sobie co najwyżej oszczędzić życie i wylądować na nogach, ale nie. Też się nie udało. No nie, no dobra, spoko. Po prostu skok na główkę z dużej wysokości. czterysta siedemdziesiąt ledwo. No ale jeszcze w zakładach, nie? Czy zakłady były nieważne? No i to jest to. Salut. Nie żadne trzepanie kity. No, a, ha, ha, siedemset pięćdziesiąt jeszcze wpadło dodatkowo. Pierwszy zakład, który <laughs> kurczę się uda. Ej, no moment, ja postawiłem trzysta, tam ci po pięćset. Aha, nie no, w sumie równomiernie, tak jest. No nie mogę za stówkę wygrać pięć tysięcy, jak ktoś, ktoś postawi tyle. <laughs> dziewięćset, nie. Co, powtórka? Albo, co, z nieba w piach. Nic tak nie choi na równie nie leciała po długim locie jak kąpiel w oceanie. Eee, no. Jeszcze jakiś skok, czemu nie? Dobra. Uruchamianie sesji. Mm, może znowu? Ej, dwie wygrane, jedna przegrana. Ej, spoko. Ale to tym razem może pięćset postawmy. Zuchwały ruch z mojej strony. Zwłaszcza, że z Lewi, który wygrał poprzednio, no i nie, no tego się nie ma raczej co obawiać. Słaba forma, atletyczna forma, triatlonista, no ej, no ha, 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 ha. Mam nadzieję, że jest lepszy od atletycznej formy. No, ej, kurde, o co mało bym palenie konia ustawił. No okej. Ostre skręty, tak? Może falstarcik trzasnąć? Dobra, cicho, cicho, cicho. Teraz, o fuck. Ci troszeczkę wcześniej otworzyli. Dobra. Ale chyba za późno. W tym konkretnym przypadku. Ale nie, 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 cicho, cicho, cicho. Okej. A ten będzie szybszy, cholera. Teraz pytanie, liczą się punkty, czy liczy się pozycja? Na mecie. Pierwsza, druga, trzecia, no shit. Fuck, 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 fuck. Kurde, ledwo. Ale jak widać, spadochronem też można z dużą prędkością się przemieszczać. Kurde, dziesięć. Ej, faktycznie ostre zakręty. Powietrzne. Kurde, tutaj jest! Fuck, ale środek prawie. No, ale no już teraz straciłem pozycję zupełnie.
Choć nie, choć cicho, cicho, on chyba też będzie tutaj przelatywał właśnie. Ostre zakręty. A. Ej, no powinniśmy lecieć gdzieś jakoś koło siebie, nie? A, ej, kurde, jak mi się zaplączysz w linki, to nie będzie wesoło. Cholera, prawie ominąłem. I do tego ten frajerzyna mnie wyprzedza się. Nie, dobra, cicho, jestem z przodu. Nie, już nie. To i lądowanie. Ha! Bitch you bitch! Nowa ranga, już widziałem to, widziałem co zniknęło. sto siedemdziesiąt pięć, no o wiele lepszy wynik niż poprzednio. Poprzednie trzydzieści starczyło <laughs> na pierwszą pozycję. No, <laughs> no ten sobie jeszcze leci, no musimy na niego czekać. No dobra, pokaż ranking. No ej, o dziesięć punktów więcej niż ten gościu. Ha! Dobrze. Zobaczymy, ile mam pieniędzy na koncie, może już wreszcie ta snajperka. Serio, nie wydawałem, ostatnio miałem dziesięć tysięcy. Plus teraz jeszcze zakłady, jeżeli ktoś postawił. O, no, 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 coś z tego może być. Może już wreszcie upragniona snajpa, nareszcie! I znowu będzie można zacząć po prostu zabijać innych graczy, tylko z dystansu. Ha! Ej, moment, a ten drugi. A nie, tam stoi, dobra. Ej, to z nim się ścigałem, nie z Lewisem. A. Ale in your face! Once again. Nie no, spory bilon. Jak zwy... Co, jak on? Co, dlaczego? Ej. No ja skończyłem pierwszy, miałem najwięcej... Eee, ej, nie, więcej punktów miał. Aha, bo przez same środki przelatywał. No. Dobra, ja uderzam w swobodną. No tylko, żeby mnie nie wrzuciło gdzieś zaraz koło, koło innego gracza, bo chyba mogę mieć sporo gotówki przy sobie aktualnie. Nie wygląda mi to na mój garaż. Ej, nie, ale wystartuję koło swojej fury, koło Mors Mutual Insurance. Co się z nią dzieje? Co to za... Co to za motor? Moment, stop, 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 stop. No właśnie, mam przy sobie ponad pięć kafli. Zanim cokolwiek z tym zrobię, z tym motorem, to trzeba to wpłacić, bo to podejrzewam, że ktoś sobie tak samo jak ja opłacił ubezpieczenie i teraz po prostu będzie zmierzał w tym kierunku, żeby odebrać swój pojazd, więc Fajnie by byłbym nie stracił tego, co mam. Tak w głupi sposób. No ale zbliżamy się. Powolutku, powolutku, ale zbliżamy się do snajperki. Jeszcze siedem tysięcy muszę uzbierać. W tym odcinku już się chyba to nie uda, ale w sumie... Moment. Czemu tutaj wjeżdżasz, cholera? No, nie, dalej. Przesuń się. Co, nie mogę wsiąść? Kurde. Trzeba odjechać swoim autem. No. Dobra, jest. Odpaliło. Już myślałem, że to taka kicha, że nie odpali. Ej! Dobra, zaparkujmy niby normalnie. No żeż kurde, zniknął! Aaaa, shit. No ale pewnie nic by dobrego mi to nie przyniosło. Pewnie bym się gdzieś rozbił pospolicie, albo zostałbym wyrzucony z pojazdu w najodpowiednim momencie. Ale dobra, no sposób na zarabianie pieniędzy. O. Momencik, może zanim tamto, to zobaczymy, co tu słychać u tego gościa, który tutaj się przemieszcza.
Anxiety, depression, trauma. Don't depend on pills.
Kurde, ej, gdzie mi zniknął?
Permanent solution. A
Gdzie on się podział? Nie, jest przede mną. Dobra, tylko teraz coś, kurczę, moje auto wolno się rozpędza.
is an alternative therapy. The lobotomy is a safe, fast,
Ale też tutaj z prawej będzie gościu, który jest bliżej. Kurde, nie patrz na minimapę, kiedy prowadzisz.
like everyone else in the state.
Rada numer jeden. Ej, ale to co to jest za dziwny
Culture. Just as there's a permanent surgical
symbol? Ej, pierwszy raz się chyba z takim spotykam. Nie, to trzeba obczaić.
that solves the anxiety.
Co to jest grane? Filmy kręcą? Można się załapać na jakiś casting, coś? Halo?
Move.
Big boy in your neighborhood, you hear me?
Serio? Ostatnia drużyna wygrywa? Co? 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 Ej, sprawdźmy to jeszcze. A, mimo to, że gość przed chwilą tutaj wszedł, to nikogo nie ma. Okej. Nie, dobra. Więc nie. Eee, gracz z nagro... O, niedaleko nawet. Dopuśćcie mnie tylko do autka. Jeszcze powiedzcie, że dużo za niego płacą. Cholera jasna, czemu musiałeś sto trzy B? Ej, a mi teraz zabraknie amunicji. No kurde, bo brakuje póki co celności, to na pewno. Oj, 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 a ja mu nie. Co jest? Ty, czemu to się praktycznie nie rusza?
Fuck! Dobra, opuszczamy to. A, no ej, no tak szybko? Dobra, panie Smoki, jeszcze jedna próba. Gdzie jesteś? Chodź tu. Cholera, gdzieś daleko oczywiście. Ale nie, tu się chyba przez działeczki jakoś przedrzemy. Come on, come on. Dobra, jest, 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 jest. Jest tu, jest tu. A, ha, ha, ha. pięć tysięcy, spoko. Jakieś teraz miejsce, gdzie mogę sobie ładnie wpłacić. Szybko! Come on! No właśnie tu! Szybko, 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 szybko. Menu, wpłać, wpłać, wpłać! Wpłać pięć tysięcy, równo. Tak, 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 tak. No kurde, dalej! No co jest grane? No nie! Dobra, cicho. Tak, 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 dobrze. No! Jeszcze tylko tysiączek brakuje. Okej, dobra. O, i jest ten koleś. Cześć. Cześć, siema, co tam? Spodziewasz się śmierci z krzaków? Tylko zaraz tak, gdzie on jest? Tu na górze. A, kurde, no wiedziałem. Chciałem się do niego wdrapać jako pierwszy. Dobra, moi kochani, to w tym momencie skończymy ten odcinek i coś mi się wydaje, że już w następnym będziemy mogli pobawić się snajperką. Ej, co? Chcesz mi pomóc? Dobra. No to ja odjeżdżam z tą panią, znaczy tak właściwie jej, jej samochodem, a z wami się żegnam. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Pozdro, cześć, hej!